Cześć, cześć, cześć. Witajcie, drodzy widzowie. Wygląda na to, że żeby tą Cinelerę trochę rozpracować, to trzeba w niej niestety pomieszkać troszkę, bo <laughs> inaczej to jest trochę skomplikowane. Spróbujemy sobie otworzyć ten ostatni czy poprzedni projekt Cinelerra Test 3 i on, o, tutaj kombinowałem z takimi różnymi efektami i to w tym momencie wygląda. Zobaczymy to. Zobaczymy to. Normal forward. Tak. To powrzucałem z tych mediów. A tutaj właśnie pomieszałem takie różne klipki i dodałem tytuł. Zaraz pokażę wam, jak to ten tytuł doda. O, nie zatrzyma się. To się zatrzyma. I sobie papuszka poćwierka. To znaczy, to akurat nie ta papuga wydaje te głosy, tylko taka kakadu różowo brzucha.
Hola, Toki. Przed chwilą na balkonie siedziała, a teraz sobie odleciała kawałek na płot. Deszcz pada i dlatego pewnie chciała sobie trochę znaleźć ochronę.
No i teraz do większego formatu przechodzimy. Fatalna jakość gwarantowana. <laughs> Jeżeli to nie było dobrze słychać, to powiedziałem, że fatalna jakość gwarantowana, bo to niestety tak jest, że dopóki się człowiek uczy i próbuje, kombinuje na różne sposoby, to takie właśnie Różne dziwne rzeczy wychodzą. Możemy wrócić sobie. O, to jeszcze akurat dodatkowo jakaś była to jest bodajże plik MKV i z jakimiś takimi fikuśnymi glitchami wychodzi. Ale chciałem pokazać coś jeszcze. Wrócimy do tego punktu, gdzie są trzy takie trzy efekty wrzucone. Żeby wrócić do tych efektów, to pójdziemy do video tutaj i bodajże jeden jest geometry i właśnie było trans, tak, na prawym kliku można sobie ustawić, żeby te informacje wyświetlał, co dany filtr czy to ustawienie robi. No i wrzuca się po prostu na ten czy inny klip i później, jeżeli chce się go edytować, to nie wiem, może zrobimy perspektyw albo coś innego. Ten się nie za bardzo nadaje do takich rzeczy, bo jest malutki, ale jak tutaj na przykład jest efekt title i jeżeli się wrzuci tutaj, trzeba cofnąć go, o, najlepiej rewind do początku i teraz troszkę podjechać. I tutaj się właśnie zatrzymamy. Tutaj jest tytuł i Tymi nastawieniami można zmienić pozycję tego. Tym bodajże w prawo albo w lewo, tym X-em, Y w górę albo w dół, albo w górę. Tym można troszkę zmienić wielkość. To jest outline, czyli taka obwódka i to też można zmienić kolor chyba. Spróbujemy niebieski. Ten plusik zawsze trzeba. O. Mało to jest widoczne, ale jest. I tutaj też outline można, zdaje się, zwiększyć. Jakie to duże jest. O. To jest 21. No i drop shadow. To tutaj nie będzie za bardzo widać, ale też jest, można zwiększyć, zmniejszyć. Także tyle. Bawimy się dalej, poznajemy to. Podejrzewam, że jakby tutaj się z miesiąc pomieszkało <laughs> w tym programiku, to człowiek by się jako tako zaczął orientować. Tyle na dzisiaj. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Cześć. To był ten.